Reiki jako technika pracy z energią od dawna budzi zainteresowanie, ale także bywa otoczona wieloma mitami i nieporozumieniami. W dzisiejszym nagraniu chciałbym wyjaśnić kilka z nich i rozwiać Wasze wątpliwości. Jeśli nie wiesz natomiast, czym dokładnie jest Reiki, koniecznie zerknij na podpięty filmik. Tam znajdziesz podstawowe informacje o tej pięknej praktyce. A my przechodzimy do 10 mitów na temat Reiki. Mit pierwszy. Reiki to religia. Reiki często bywa mylnie postrzegane jako religia ze względu na swoje duchowe podłoże. Jednak w rzeczywistości Reiki jest praktyką pracy z uniwersalną energią życiową, niezwiązaną z żadnym systemem wierzeń czy dogmatów religijnych. Osoby praktykujące Reiki mogą być przedstawicielami różnych wyznań lub nie należeć do żadnej religii. Oczywiście Kościół zakazuje Reiki, jak i wielu innych rzeczy i już nie wnikam i nie oceniam, dlaczego tak się dzieje. Każdy musi sobie sam na to odpowiedzieć. Natomiast chciałbym zaznaczyć, że jedną ze znanych mistrzyń i nauczycielek Reiki w Polsce była siostra zakonna Mariusza Bugaj. W Reiki natomiast kluczowa jest świadomość, oddech i intencja, a nie wyznawanie określonych prawd wiary. To uniwersalne podejście sprawia, że Reiki jest dostępne dla każdego, kto pragnie zgłębiać jego praktykę. Dlatego Reiki nie jest religią. Mit drugi. Reiki wymaga wrodzonych zdolności. Wielu ludzi sądzi, że do praktykowania Reiki potrzebne są specjalne zdolności lub talenty. W rzeczywistości Reiki to energia dostępna dla każdego, a umiejętność jej przekazywania rozwija się poprzez dostrojenie i praktykę. Ba, skoro żyjemy, to możemy powiedzieć, że każdego dnia korzystamy z energii Reiki. Doświadczenie dostrojenia, czyli błogosławieństwa Reiki, faktycznie jest tutaj ważnym zabiegiem, podczas którego mistrz energetycznie łączy się ze swoim uczniem na poziomie duchowym i błogosławi go jak gdyby energią Reiki. Jest to bardzo wzruszający, pełen intymności i ciepła proces, który powoduje rozbudzenie tej energii w ciele ucznia. Ale nie potrzeba nadzwyczajnych zdolności, ponieważ Reiki jest naturalnym potencjałem każdej istoty ludzkiej. Najważniejsza jest gotowość do nauki i otwartość na doświadczenie, a sam fakt, że niektórzy dostrajają również dzieci, świadczy o tym, że każdy jest się w stanie tego nauczyć. Po mojej praktyce mogę powiedzieć, że im mniej komplikujemy ten system, tym lepiej i tym mamy szybsze efekty naszej pracy. Mit trzeci. Reiki działa tylko wtedy, gdy w nie wierzysz. Choć otwartość na doświadczenie Reiki może pomóc w jego głębszym odbiorze, energia Reiki działa niezależnie od wiary odbiorcy.
Reiki jest energią, która harmonizuje ciało, umysł i ducha. Praktykujący przekazuje energię bez konieczności angażowania przekonań osoby otrzymującej. Niezależnie od nastawienia, Reiki działa subtelnie i w swoim czasie, dostosowując się do potrzeb odbiorcy. Oczywiście, że wiara pomaga, bo przecież wiara może nawet góry przenosić, ale wielokrotnie spotkałem się ze sceptykami bądź osobami, które były bardzo poblokowane i niejednokrotnie Reiki zaskoczyło ich samych. Oczywiście nikogo nie zmuszamy i nie robimy zabiegów na siłę. Każdy ma wolny wybór, nie każdy musi też chcieć korzystać z tej energii. Może wybrać inną ścieżkę i to jest też bardzo okej. Mit czwarty. Reiki to tylko uzdrawianie dotykiem. Choć wiele sesji Reiki obejmuje delikatny dotyk, praktyka ta nie jest ograniczona tylko do tej formy. Reiki można praktykować bezdotykowo, za pomocą oddechu, korzystając ze wzroku lub nawet na odległość, bo energii nie obejmują te same ludzkie prawa, takie jak czas czy przestrzeń geograficzna. Dotyk w Reiki ma na celu przekazanie energii w sposób naturalny i komfortowy dla odbiorcy, ale sama energia nie jest zależna od kontaktu fizycznego. To pokazuje uniwersalność i elastyczność praktyki Reiki. Mit piąty. W Reiki podłączasz się do jakiegoś kanału energetycznego. Jednym z często powtarzanych mitów jest twierdzenie, że w Reiki praktykujący podłącza się do jakiegoś zewnętrznego kanału energetycznego. W rzeczywistości Reiki jest harmonią z uniwersalną energią życia, z uniwersalną energią duchową, która nie wymaga podpinki pod obce źródła. Energia Reiki przepływa naturalnie przez praktykującego, który jest jak przekaźnik, ale nie przywiązuje się do żadnego konkretnego kanału. To rozumienie Reiki wyklucza koncepcję uzależniania się od zewnętrznych sił czy mechanizmów. Reiki jest praktyką wewnętrzną, nie jest czymś ukierunkowanym na zewnątrz. Praktykując Reiki, rozwijasz moc w sobie, rozwijasz swoją własną siłę życiową.
Mit szósty. Reiki leczy wszystkie choroby. Po pierwsze, Reiki nic nie leczy. Reiki nie jest zamiennikiem tradycyjnej medycyny, ale doskonałym wsparciem w procesie zdrowienia. Energia Reiki harmonizuje ciało, umysł i ducha, pomagając odbudować naturalną równowagę. Jednak Reiki nie powinno być postrzegane jako cudowny lek na wszystkie schorzenia. To narzędzie wspomagające, które świetnie działa w połączeniu z innymi metodami i wspiera ogólną jakość życia. Ale pamiętajmy, Reiki niczego nie leczy. Musimy zrozumieć różnicę pomiędzy leczeniem a uzdrawianiem. Mit siódmy. Reiki jest tylko dla chorych. Reiki jest uniwersalne i może wspierać każdego, niezależnie od stanu zdrowia. Zdrowi ludzie mogą korzystać z Reiki, by zredukować stres, poprawić samopoczucie i rozwijać swoją świadomość. Energia Reiki wspiera ciało, umysł i ducha, co czyni ją doskonałą praktyką zarówno w profilaktyce, jak i w codziennym życiu. Mit ósmy. Po dostrojeniu Reiki musisz zmienić całe życie. Reiki naturalnie wprowadza do życia zmiany, ale nie wymusza ich na siłę. Praktyka Reiki pomaga w rozwoju świadomości, co może prowadzić do zmian w nawykach i priorytetach. Jednak te zmiany są wynikiem naturalnego procesu, a nie przymusu. Każdy praktykujący samodzielnie decyduje, w jakim kierunku podąża na swojej ścieżce Reiki. Mit dziewiąty. Reiki to magia lub hipnoza. Reiki nie ma nic wspólnego z magią ani hipnozą. To praktyka pracy z energią życia oparta na intencji, świadomości i harmonii. Reiki jest procesem naturalnym, tak jak kilkukrotnie już mówiłem, wspierającym równowagę ciała, umysłu i duszy. Praktykujący nie manipuluje energią ani nie wykorzystuje technik wywierania wpływu. To czysty akt przekazywania energii miłości, uzdrawiającej energii duchowej dla dobra odbiorcy.
Mit dziesiąty. Reiki może szkodzić. Reiki jest praktyką bezpieczną i nie może zaszkodzić. Energia Reiki zawsze działa dla najwyższego dobra odbiorcy. Nie wywiera negatywnego wpływu, ani nie można jej nadużyć. Reiki harmonizuje i uzdrawia, ale nigdy nie ingeruje w naturalny porządek rzeczy w sposób destrukcyjny. To praktyka, która zawsze wspiera dobrostan, niezależnie od sytuacji. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam niektóre mity dotyczące Reiki i rozwiać pewne wątpliwości. Reiki to piękna i głęboka praktyka, która zasługuje na właściwe zrozumienie, a nie na nieporozumienia. Jeśli ten filmik był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, że Reiki to droga, która pozwala na poznawanie siebie, harmonizację energii i pracę nad własnym rozwojem. A jeśli masz pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej, śmiało zostaw komentarz. Chętnie na niego odpowiem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.